Nie wiem, czy wiecie, że piszę także wiersze. Kobiecość. Freud mylił się i błądził. Nieszczęsny mizogin. Kobiecość to nie tęsknota za męską częścią ciała. Kobiecość istnieje bez obecności mężczyzny, chyba że łączy się z nim na chwilę, w akcie miłości lub złudnej desperacji. Chyba że wiąże się z nim na życie, wtedy częściowo obumiera, bo nie ma miejsca na taniec. Kobiecość to tajemnica, którą nosimy w sobie, jak w sekretnym pudełku, które po otwarciu ukazuje podobne, lecz mniejsze. Ile jest tych pudełek, nikt nie wie. Na dnie leży odpowiedź, na którą nie znamy pytania. Kobiecość to stan ducha, pozorna kruchość połączona z siłą, zdolność do łez i twardej walki. Wieczna kolebka dzieci w wieku niewiadomym. Macica matka, która płacze krwią co miesiąc, a gdy przestaje płakać krwią, to płacze łzami tęsknoty za tym, co straciła, za tym, co przeżyła, za tym, czego nigdy nie miała. Kobiecość to opieka roztaczana nad innymi, nad mężczyzną, matką, drzewami, ogrodem, nad dzieckiem, które zmienia życie już na zawsze, nad dzieckiem, którego nigdy się nie miało, nad własnym ciałem, od którego wymagamy więcej niż można. Kobiecość to dom, w którym chroni się wiele istnień, lecz mało w nim naprawdę miejsca dla kobiety.